Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale ScratchSPWZ. Dzisiaj, słuchajcie, taki odcinek trochę motywujący, pogadanka motywująca, ponieważ często słyszę od moich uczniów, że im się nie chce uczyć, że po co mają się tego uczyć, że po co im to będzie potrzebne w życiu. No tacy uczniowie, co tak mówią, najczęściej tak mówią na każdym przedmiocie, no i efekt jest taki, że nie chcą się uczyć żadnego przedmiotu. No a w życiu jest trochę tak, że dobrze jest coś umieć. Co więcej, dobrze jest coś umieć lepiej niż inni, tak? Kiedyś słyszałem takie powiedzenie, że łatwe to każdy potrafi, więc może czasem trzeba nauczyć się rzeczy trudnych, żeby się wyróżnić spośród tych, co umieją same łatwe. No i czasem trzeba poświęcić swój czas, żeby się tych rzeczy trudnych nauczyć. No wy jesteście w tej chwili w szkole i w szkole waszym głównym zadaniem, znaczy teraz w życiu waszym głównym zadaniem jest nauka, więc myślę, że trzeba próbować ten czas jak najlepiej wykorzystać, tak? Być może faktycznie jest tak, że nie wszystko, czego uczycie się w szkole, będzie wam potem w życiu potrzebne, ale w szkole podstawowej warto się jednak uczyć mniej więcej wszystkiego, żeby mieć taki ogólny pogląd na sytuację, na, na to, na różne dziedziny życia. Szczególnie, że pewnie jeszcze nie bardzo wiecie, co wam będzie potrzebne, więc chciałbym was zachęcić do tego, żeby się uczyć. A przy tej okazji chciałbym pokazać wam, czego ja się teraz uczę, tak? No bo człowiek uczy się całe życie, więc ja się też uczę różnych rzeczy. I akurat w tym momencie postanowiłem, że nauczę się, słuchajcie, lutować. Mam tu taką matę do lutowania, która wytrzymuje dość wysokie temperatury, oprócz tego jest takim organizerem na różne rzeczy. No i postanowiłem się nauczyć lutować, słuchajcie, i zakupiłem sobie różny, sporo osprzętu do tego lutowania. A tak konkretnie tutaj widzicie stronę forbot kropka p l i słuchajcie, kurs lutowania dla początkujących, tak? Czyli prześledziłem ten kurs. W tym kursie zalecają zakup pewnych elementów, które można kupić w sklepie Botland, tak? Tutaj mam takie pudełeczko z akcesoriami właśnie ze sklepu Botland do tego kursu. No oprócz tego mm, można kupić lutownicę, taki kuferek warsztatowy. No i słuchajcie, ja się zaopatrzyłem w taki właśnie osprzęt i postanowiłem, że się nauczę lutować. To nie jest tak, że ja tak całkiem nie umiałem lutować. To Wam pokażę za chwilę, bo tutaj były różne elementy, ale je przełożyłem do kuferka warsztatowego, a w zasadzie w dużej mierze ja już ten kurs zrealizowałem, w zasadzie w całości, więc tam już wiele rzeczy nie ma. Są gotowe elementy, które Wam pokażę za chwilę. Tutaj mam właśnie ten mój kuferek warsztatowy. W kuferku warsztatowym mamy różne ważne rzeczy. No cynę oczywiście, tak, tak zwaną trzecią rękę z lupą. Czasem się przydaje, choć przez lupę to ja nie bardzo potrafię <laughs> do tej pory działać. Okulary ochronne, mamy odsysacz cyny, jeżeli coś nam nie pójdzie, ucinaczki boczne, tak, zestaw śrubokrętów. Tutaj mamy Koszyk na baterię, czyli zasilanie do naszych układów, więc sobie wyjmę, od razu wykorzystam. Tutaj mam między innymi topik czy plecionkę. Natomiast tutaj właśnie w takich woreczkach dość ładnych były różne elementy elektroniczne, które potem lutowałem na te płytki. Za chwilę Wam to pokażę, tworząc różne układy, więc tutaj mamy jakiś licznik uniwersalny, mamy kondensatory, mamy rezystory, jeszcze więcej rezystorów, tranzystory, o, więc ten kurs można połączyć też z kursem elektroniki, który też jest na Botlandzie. Więc no to taki zestaw warsztatowy do lutowania, który jest potrzebny, no ale oczywiście najważniejszym elementem kursu lutowania jest oczywiście lutownica, którą już Wam częściowo pokazałem. Ja już kiedyś lutowałem, tak, w dzieciństwie gdzieś tam lutowałem jakieś kabelki od joysticków, jak mi się psuły w komputerach, kiedy grałem. Potem lutowałem jakieś tam elementy w starych komputerach, w Amidze wymieniałem kondensatory, czy w Commodore sześćdziesiąt cztery przelutowywałem tam jakieś podstawki, jak chciałem zmienić układy. No ale nigdy nie miałem porządnej stacji lutowniczej. Najpierw to była jakaś stara, taka wielka lutownica tranzystorowa. Potem jakąś lutownicę kolbową sobie kupiłem, ale jakąś taką tanią. No a teraz zaopatrzyłem się w ramach tego kursu właśnie w stację lutowniczą Zaoxin dziewięć trzy sześć D H o mocy siedemdziesięciu pięciu watów. Nie jest to może profesjonalna lutownica, ale do takich zastosowań amatorskich całkiem dobra. Do tego oczywiście potrzebna jest kolba. No i kolbę mamy tutaj. Co prawda moim zdaniem kolba jest taka trochę mało solidna, ale za to lekka i dobrze się nią lutuje. No i to jest właśnie ten mój zestaw do lutowania. A co lutowałem, słuchajcie, bo to będzie teraz dość istotne. Tutaj w tym pudełku miałem właśnie te wszystkie elementy do lutowania, a tu już mam gotowe, wylutowane układy. Słuchajcie, w kursie Forbota mamy do wykonania pięć ćwiczeń na pięciu płytkach, czyli dostajemy w tych zestawach do lutowania pięć płytek, no i po kolei nabywamy umiejętności lutowniczych, zaczynając od takiej płytki jeden pięć, gdzie po prostu ćwiczymy w ogóle, jak się lutuje. No i tutaj widzicie nanoszenie cyny na pola lutownicze, a na koniec lutowanie gold pinów. Jak widzicie, szło mi to tak sobie, ale tak jak mówimy, trening czyni mistrza, więc im więcej lutów, tym większa wprawa się robi. Więc to jest właśnie ta moja pierwsza płytka, którą zlutowałem na tym kursie. Następna płytka już jest ciekawsza. To jest chyba to dwa pięć, tak. Ponieważ tu już mamy układ, układ elektroniczny. Co prawda znowu tutaj ćwiczymy lutowanie przede wszystkim rezystorów, tak? I to w różnym układzie, zarówno takim bardziej tradycyjnym poziomym, jak i pionowym, którego już się podobno nie używa, ale czasem się go używało, tu ćwiczymy. No oprócz tego wlutowujemy diodę, jak widzicie, niezbyt równo to mam zrobione, ale to już można podłączyć do prądu i już to coś robi, tak? Czyli to już jest w pełni działający układ elektroniczny. I teraz słuchajcie, właśnie odpakuję sobie ten koszyk na baterię.
Cyk. W koszyku mamy cztery baterie typu A A, czyli duże paluszki. Każda taka bateria ma napięcie, czekajcie, bo teraz mi się nie chce zamknąć, półtora wolta, więc łącznie mamy tutaj zasilanie z napięciem sześć wolt. No i tutaj mamy takie złącze, tak zwany ark, pod który możemy podkręcić kabelki. Czekajcie, wyjdzie mi to tutaj. Dobra. To zasilanie też było w tym zestawie, więc jest to w pewien sposób zestaw kompletny, gotowy do działania. No jak widzicie, świeci, tak? Każda z tych diod jest dodatkowo, można ją włączać i wyłączać. O, tylko coś mi tu zasilanie nie bardzo. Jednak tu mi coś wyleciało. No dobra, jeszcze dokręćmy tę, tą masę porządnie. Yy, czyli taki mamy dip switch, który yy, możemy przełączać przyciski i włączać i wyłączać poszczególne diody. Więc yy, ćwiczymy lutowanie rezystorów i diod, diod, a przy okazji, yy, przy okazji mamy pierwszy działający układ elektroniczny. Dobra, czyli to jest płytka numer jeden, może jeszcze jakieś tutaj zbliżenie. O, świeci, tak? Diody w różnych kolorach. Przylutowałem. Tam były pokazywane diody w jednym kolorze na kursie. Było tu też popełniony błąd pewien w tym układzie, czyli jeden, jedna z diod miała bardzo duży opór, czyli takie były rezystory wstawione, że generowały duży opór. No i trzeba było to poprawić, potem też to sobie poprawiłem. Dobra, odkręcamy nasze zasilanie. Dobra, tutaj ten koszyk ma też włącznik, więc mogłem go, o, może tak zrobimy, wyłączymy. No i kolejny, kolejny układ w naszym kursie Forbota, tylko teraz patrzę, który to był, to jest chyba ten. Tak. Czyli to jest płytka trzy pięć. No i tutaj mamy diodę R G B zamontowaną. Mamy trzy potencjometry, którymi możemy regulować barwę tej diody, czyli każdy z, z tych składowych R G B osobno. No ale dodatkowo mamy kondensatory elektrolityczne przylutowane, które działają nam, pierwsze nam stabilizują prąd w układzie, tak? A po drugie mogą działać jako taka, słuchajcie, mini bateria do chwilowego podtrzymania działania układu, gdy odetniemy zasilanie, tak? Czyli one też gromadzą trochę prąd, no i w momencie, gdy stracimy zasilanie zewnętrzne, to przez chwilę ta dioda się jeszcze świeci, no a w zasadzie tak powoli wygasa, bym powiedział, tak? Dobra, popatrzcie się, włączyłem. Teraz mam taką barwę mniej więcej zieloną. Mniej więcej to w tej kamerze widzę, że widać, bo się bałem, że nie będzie. Dobra, no tutaj możemy regulować barwę tymi potencjometrami. Tak, czyli na przykład teraz mamy coś koło niebieskiego. Tu powinniśmy mieć w pełni zieloną, ok, a tu powinniśmy mieć coś koło czerwonego. Dobra, teraz jak widzicie na tym dip switchu mam włączone te wszystkie opcje, czyli każdy przełącznik odpowiada za któryś z kondensatorów, więc one teraz jakby są wszystkie podłączone do układu i w tym momencie, gdy wyłączę zasilanie, to ta dioda tak powoli wygasa, tak? Czyli tutaj pewien, pewien prąd jest w nich zgromadzony i dopiero tak powoli nam wygasa. Dobra, i teraz włączymy jeszcze raz. No i przestawimy sobie na jaki kolor, może na, o, na czerwony niech będzie. I będziemy powoli wygasać. Dobra. No czyli kolejny taki działający układ. Dość ciekawy. Tak jak mówię, na Forbocie mamy też kurs elektroniki, więc często w tym kursie lutowania mamy odwołania do tego kursu elektroniki i do działania poszczególnych układów elektronicznych. Dobra, i teraz szukam następnej płytki. Będzie ta? Nie, chyba to będzie ta. Tak, cztery, pięć. Tu z kolei mamy wprowadzony dodatkową rzecz, czyli tranzystory. No i te tranzystory zapamiętują nam tam jakiś stan tego naszego układu. Podłączymy to szybko. Dobra, czyli jak teraz włączę, to widzicie, że pali mi się dioda czerwona z tej strony. No i te przyciski jakby powodują przełączanie, czyli jak kliknę pod tą diodą przycisk, to się przełączy na diodę obok. Takie krzyżowe przełączanie. No ale tak jak mówiłem, że te tranzystory pamiętają jakby stan układu, bo jak teraz odłączę prąd, no to po pierwsze znowu mi przez chwilę wygasała, a po drugie jak włączę, to pali mi się ta sama dioda, tak? Możemy tutaj zrobić eksperyment, czyli teraz jeszcze przełączyć na tą, wyłączyć prąd i znowu się pali ta, tak? Tutaj właśnie obecność tego kondensatora powoduje, że te, ta dioda, która się wyłącza, ona tak powoli się wyłącza i chyba nawet nie całkiem. Dobra, czyli to jest taka czwarta płytka, czwarty układ, który lutujemy. Dobra, i na koniec znowu dioda R G B, z tym, że z takim jakimś układem programowalnym już, tak? Tutaj on jest akurat w podstawce, to jest ten, hmm, czekajcie, będzie tutaj widać numer? Tak słabo, ale to jest ten N N pięć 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 P, tak? Yy, czyli on już tutaj też coś może robić, sterować naszym układem. Yy, no i tutaj to będzie nam migać ten, ta dioda tutaj. Mamy też potencjometry dwa. Jeden, słuchajcie, odpowiada za kolor, natomiast drugi za szybkość migania, tak? I ten nam odpowiada za kolor, widać wyraźnie, że ten kolor się zmienia, jak kręcimy potencjometrem. Natomiast ten będzie nam odpowiadał za częstotliwość migania. Dobra. Szybkie jeszcze zbliżenie może na układ. Elegancko. Dobrze, słuchajcie. No i ja tutaj nie powiększyłem tego, a mogłem, popatrzcie się, ale to zawaliłem strasznie. Czekajcie, bo teraz nie mogę złapać tej mojej kamery. O, tu ją troszkę powiększymy. Więc widzimy, jak działa ten układ. Widzimy też te wszystkie pozostałe płytki z kursu Forbota. Pyk. Dobra, czyli tak to się na kursie Forbota uczymy, słuchajcie, lutować. Um, oczywiście, jeśli chodzi o samą jakość lutów, no to ciągle jeszcze mam tu sporo rzeczy do poprawienia. Oj, nie chce mi się teraz doostrzyć. Dobra. Ale co najważniejsze, te układy moje działają i to raczej bez poprawiania, więc y, przynajmniej nie robię jakichś zimnych lutów, które by nie działały. Y, dobra, słuchajcie, ale oczywiście gdy skończyłem kurs Forbota, no to mm, trzeba ćwiczyć dalej. Pięć płytek to nie wszystko, można powiedzieć. Y, no więc y, zakupiłem na Allegro tak zwane kity do nauki lutowania. I tutaj mam pierwszy taki projekt. Jest to projekt elektronicznej kostki do gry. Ja taką kostkę programowałem na B B C Microbit, pokazywałem to na kanale. Natomiast tutaj mamy taki projekt no już gotowej, zaprogramowanej kostki, tak? Mamy tutaj oczywiście układ, który pamięta nam pewien program, tak? Losujący. No i popatrzcie się, włączamy kostkę i wyskoczyły nam cztery oczka. Obracamy, mamy sześć, obracamy, mamy trzy, obracamy, mamy jeden, możemy potrząsnąć, mamy sześć, dobra, dwa. No i popatrzcie się, bardzo fajna rzecz, takiej dodatkowo jeszcze z taką płytką plexi na dole. Tutaj jak widać było jeszcze miejsce na jeden układ. Był to taki, słuchajcie, silniczek wibracyjny. Jak się kostkę kładło, to ona tak wibrowała i te oczka same wyskakiwały, czy można było położyć. I ten, ale coś mi ten układ nie działał wtedy dobrze, przywieszał się. No nie wiem, czy to była wina mojego błędnego polutowania tego układu, czy też jakiegoś problemu z tym silniczkiem, więc ostatecznie go wylutowałem. Kostka działa również bez niego. Dobra, co ważniejsze, kostka ma również swoje własne zasilanie.
Na dwie baterie takie dość popularne C R dwadzieścia trzydzieści dwa. Możemy pograć więc nią w Chińczyka. Pyk. Dobra. No i dzisiaj wylutowałem sobie jeszcze jeden układ, słuchajcie. Taki, można powiedzieć, najbardziej skomplikowany, a mianowicie taki mm, kit z elektroniczną klepsydrą, która nam tam odmierza jakoś czas. Słuchajcie, jak widzicie, ten układ składa się z dwóch płytek. Na jednej z nich są w zasadzie tylko i wyłącznie diody. Tych diod jest chyba trzydzieści parę, nie pamiętam już w tej chwili, jak dokładnie to tam jest. Natomiast na drugiej, o kurczę, skrzywiłem tutaj chyba. Mamy wszystkie potrzebne układy do sterowania. Dość sporo widzicie rezystorów. Tutaj jakieś właśnie układy programowalne, które nam coś tam pamiętają, coś tam nam ster- będą sterować tą naszą klepsydrą. No i połączone jest jedno z drugim przy pomocy gold pinów. Tak. Ok. No i wyprowadzony jest kabelek. De facto tego kabelka tu nie było, więc musiałem go jakby gdzieś tam dosztukować. No szkoda, że tu nie ma takich baterii jak na przykład w tej kostce, no ale tu nie byłoby chyba za bardzo gdzie. Z tyłu mamy jeszcze włącznik i potencjometr. I za chwilę pokażę, jak to działa. No włącznik oczywiście włącza nam zasilanie, natomiast potencjometr będzie nam tutaj regulował przepływem. Nie było, no jak mówię, nie było zasilania, ale ja wykorzystam zasilanie bateryjne z B B C Microbit, czyli tutaj de facto trzy wolty nam wystarczą, żeby to nam działało. Nie mam też co prawda dobrego łącza, ale to tak się da. Dobra, jest podpięte, teraz włączam włącznikiem z tyłu. O, na początku to mi się musi poustawiać. No i on działa no jak taka klasyczna klepsydra, tak? Do odmierzania czasu. Jak widzicie, na razie to jest taki bardzo szybki proces, ale tutaj właśnie tym potencjometrem możemy go trochę regulować. To jest najszybsza możliwa opcja, to jest jedna ze skrajnych pozycji potencjometru. Jeżeli przełożę to w ten sposób, no to jak widzicie, te diody przełączają się już dużo wolniej, a maksymalny czas jakby, który możemy osiągnąć na tej klepsydrze, ona oczywiście może też stać elegancko, to jest około minuty i piętnastu sekund, bo sobie to zmierzyłem. No i dobrze, tak? Może wykorzystam kiedyś pytając uczniów, dając im czas na zastanowienie. <laughs> Dobra, żartuję oczywiście. Z tyłu włącznik, który możemy, którym możemy cały układ wyłączyć. No i dobra, i słuchajcie, i to by było tyle, co chciałem Wam dzisiaj pokazać, czyli to, co ja się aktualnie uczę. No i zachęcam Was do nauki, uczcie się.
Nie starajcie się oszukiwać przy tej nauce, no bo teraz mamy taki okres nauczania zdalnego, niektórzy uczniowie tam dużo kombinują i uważają, że są jeszcze wyjątkowo cwani, ale pamiętajcie, że oszukujecie przede wszystkim samych siebie. No i tracicie cenny czas, który powinniście poświęcić na naukę. Teraz jest właśnie ten czas dla Was na naukę. W zasadzie nie musicie robić nic innego poza tym, żeby się uczyć. No więc się uczcie, nie kombinujcie, nie oszukujcie nauczyciela, nie oszukujcie przede wszystkim samych siebie. Dobra, dziękuję Wam za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki.